Witam w kolejnym filmie. Dzisiaj zaczynam cykl, o którym już w jednym z poprzednich filmów wspomniałem, że mam awarię urządzenia, czyli będziemy musieli naprawić te oto urządzenie, które widzieliście na innych moich filmach, czyli CMU200 Radio Communication Tester firmy RHODE&SCHWARZ. Co się stało? No pierwsza rzecz, to co widać w tej chwili, urządzenie jest włączone. Tu lampka się pali, ale nic nie ma na ekranie. Także mamy problem z ekranem. Na szczęście mogę tyle powiedzieć, że problem jest, wydaje się, prosty. Być może w praktyce wyjdzie gorzej. Jeżeli Wam tu pokażę, może się uda to zademonstrować. Jeżeli podświetlę tutaj troszkę od zewnątrz, no ciężko to będzie, ale teraz widzicie w tle jest na ekranie zawartość. No, oznacza to tylko tyle, że wysiadło podświetlenie. Prawdopodobnie, mam taką nadzieję, to by było najlepiej, wysiadła przetwornica zasilająca świetlówki, bo tu jeszcze jest podświetlanie fluorescencyjne, ale może okazać się, że jednak wysiadło zupełnie coś innego, ewentualnie lampy się przepaliły, to będzie gorzej, trzeba będzie je wymieniać na podświetlenie LEDowe. No ale to, jeżeli to rozbiorę, w tym momencie będę patrzył, co i jak funkcjonuje. Jako potwierdzenie tego, że wysiadł tylko ekran, a cała reszta działa, widać to tutaj będzie z boku. Jest podpięty w tej chwili monitor. No i na tym monitorze urządzenie funkcjonuje. Jak widzicie, klawisze działają, wszystko działa, także całość urządzenia pracuje prawidłowo, tylko jest problem z tym wyświetlaczem. Przy okazji jednak, jeszcze jak tu będę robił to urządzenie, chcę dokonać dodatkowych poprawek i napraw. Pierwsza rzecz jeszcze, którą będę robił, to wymiana baterii CMOS podtrzymująca BIOS komputera, który tu jest. Tam jest zwykła bateria CR2032, która, jeżeli urządzenie nie jest zbyt często używane, a ostatnio u mnie nie jest, dosyć szybko pada. Dostęp do niej jest bardzo utrudniony, bo jest na przednim panelu, trzeba cały ten panel demontować, więc zrobię po pierwsze większą baterię. Nie będzie to bateria CR32, tylko już tutaj taką kupiłem większej pojemności bateryjkę i ją zastosuję jako podtrzymanie BIOSu oraz zrobię po prostu podłączenie na przewodach rozłącznych. Bateria będzie poza i będzie można po otwarciu tylko obudowy ją wymienić, jak będzie taka potrzeba. Kolejna rzecz, oczywiście wykonam regulację napięcia referencyjnego i generatora 10 MHz przy okazji, aczkolwiek i tak w przyszłości będzie on synchronizowany generatorem GPSDO, o którym też będę robił filmy, ale jest jeszcze inny problem w tym urządzeniu, bardzo typowy dla tego typu sprzętów. Uszkodził się filtr 868 bodajże MHz, jeżeli dobrze pamiętam, który jest w torze odbiornika i powoduje zafałszowane odczyty w paśmie 1200-2200. Jest to bardzo znana usterka w tego typu urządzeniach. Wynika ona z tego, że na wszystkich filtrach zamontowane są tego typu Gąbki absorpcyjno-ekranujące i niestety wchodzą one w reakcję z tymi filtrami, powodując ich uszkodzenie. Na szczęście tutaj uszkodził się tylko jeden. Dostępność ich praktycznie jest żadna. Będę musiał zastosować troszeczkę inny filtr. No i z tym będzie troszkę zabawy, ale to też pokażę tutaj na filmie, jak to wygląda. Także teraz będę się brał za rozebranie tego urządzenia, co też nie jest proste, i wymontowanie na początek tego panela przedniego, żeby zobaczyć, co się dzieje z ekranem, bo od tego te wszystkie prace zacznę. No i leży przed nami rozebrane urządzenie. Rozebrałem już je na kawałki pierwsze i troszkę już posprawdzałem. Tutaj pokażę Wam, jest to panel sterujący, komputer główny. Jest to ta część panela przedniego. Tutaj mamy właśnie tą bateryjkę, którą będę chciał wymienić, właściwie nie wymienić, tylko wyprowadzić od niej styki na zewnątrz i tam ją ewentualnie podmieniać, bo tutaj, tak jak widzicie, to jest dostęp dosyć utrudniony, bo to wszystko jest w całości w jednym module, no i trzeba rozbierać całe urządzenie, żeby wyjąć tą baterię. Przy okazji, co się okazało, tutaj był wentylatorek, który też już praktycznie nie chodził. To jest ten wentylator. Praktycznie stoi w miejscu. Także znalazłem zamiennik. Myślałem, że nie znajdę, bo jest 5-woltowy, a przeważnie wszystko, co mam, to jest na 12 V. No i tutaj ta najważniejsza część, czyli lampa podświetlająca z przetwornicą. No już zanim nakręciłem tą część, musiałem pogrzebać. Trochę też poczytałem w necie. Znalazłem bez problemu kartę katalogową do tej przetwornicy. I cóż, okazało się, że taką podstawową przyczyną i dosyć częstą w tych urządzeniach tutaj jest bezpiecznik. Jest to malutki bezpiecznik SMD 1210 i on właśnie uległ uszkodzeniu. Na chwilę bezpiecznik zwykły na dwóch kabelkach, bo nie miałem takiego, dopiero zamówiłem. Za chwilę to podłączymy i zobaczymy, czy to nam zadziała. Żeby to podłączyć, niestety trzeba na chwilę zamontować tą płytę główną, czołową. W tej chwili jest bez dysku twardego, ale to nie przeszkadza, bo chodzi tylko o uruchomienie się samego komputera. Zakładamy panel przedni. Wszedł. Podłączamy resztę przedniego panelu, czyli to jest ta część z wyświetlaczem, klawiaturą i złączami. Podłączamy jeden kabelek, który jest odpowiedzialny za całą komunikację z tą płytą.
I to idzie tutaj, no to już Wam nie pokażę tego w tej chwili. Podłączamy do tego złącza przetwornicę. Jest tutaj przetwornica podłączona. Weźmy jakiś izolator, żebyśmy tego od razu nie spalili. No i jest w tej chwili przetwornica podpięta do płyty i tu jest świetlówka. No i możemy włączyć urządzenie. Patrzę, czy wszystko jest podłączone. Wrzucę sobie jeszcze monitorek kontrolnie, żeby pokazywał. Komputer coś pokazał. No, widać już od razu światło ze świetlówki. Bardzo ładnie świeci. Także ten problem mamy rozwiązany. Była to kwestia bezpiecznika. Także te rzeczy już żeśmy zrobili. Mogę to już niebawem zamontować. Oczywiście jak dojdzie bezpiecznik, to sobie wrzucimy. Jeszcze co jedną rzecz zrobiłem, czego nie miałem wcześniej. Urządzenie, cały system ma na dysku. Dysk jeszcze jest nie SATA, tylko PATA starego typu. Tu w tej chwili jest dysk 40 giga Seagate'a. Plomba gwarancyjna 2015, no więc 9 lat już ten dyszczek ma, ale to jest dyszczek przeze mnie tu wsadzony, oryginalny jest schowany. Ale sobie po prostu zgram te dane. Mimo że mam oryginalny dysk, to jednak w czasie pracy troszkę rzeczy tam się na tym nagrało i zmieniło. Więc sobie zgram ten dysk, zrobię jego backup, żeby na przyszłość mieć. Pierwszy etap prac już mamy za sobą. Został wymieniony wentylator, o którym wspomniałem. Tu jak widać już w oprawce nie ma baterii. Wyprowadziłem dwa przewody i złącze, do którego teraz ta bateria będzie podłączona. Dodatkowo już jest zamontowany z powrotem dysk i dysk ten został zgrany, żeby mieć na wszelki wypadek backup jego zawartości. Tutaj widać baterię. Jest to bateria 3 V litowa z wyprowadzeniami, do których przylutowałem kabelek. Owinąłem rurką termokurczliwą, żeby nie powodowało żadnego zwarcia i później, jak już wszystko będzie tutaj zrobione, zostanie to podłączone, tu na dole prawdopodobnie zamocowane i dostęp do tej baterii, możliwość jej wymiany będzie już dużo, dużo lepsza. Także tą część mamy gotową. No niestety muszę czekać na bezpiecznik, który zamówiłem, także jeszcze nie mogę zamontować panelu z przodu i zacząć inne działania. W tej chwili, ale to już w drugiej części filmu, zajmę się naprawą modułu RXTX i wymianą filtra, który tam jest uszkodzony. Filtry do mnie dotarły i zobaczymy, jak to pójdzie ta cała naprawa. Ale to już w drugiej części filmu, do której oglądania serdecznie zapraszam. Dziękuję za uwagę i zapraszam do kolejnych filmów na moim kanale.